Cześć, witajcie. Kolejny odcinek z serii Orka systemu orkowego. Tym razem jesteśmy u mnie na podwórku, w miejscu, w którym składowałem nawóz. I tak jak tutaj stał nawóz, tak te powierzchnie ciągnikiem zajeździłem z ładowaczem dużo razy i to jeszcze było w najgorszym momencie dla gleby, gdy była bardzo wilgotna, bo to skoro wiosny. I co my tu, co ja tu zrobiłem? Wiadomo, na, na ciągniku z przodu tona nawozu wisi, sam ciągnik też waży około pięciu ton, także przednie koła naprawdę straszliwie zagniatają glebę. A co my tu mamy? Co to, to, to oto jest? Co to jest oto, oto? A to co to jest? Zobaczcie. To są kopriolity. Co to wydzieliny dżdżownic. O, tu nawet jak ściągnąłem kopriolit, to może będzie widać, jest otwór po nim. I tu tak samo powinien być pod kopriolitem otwór głębiej. Tylko no, o, tu na przykład, nie wiem, czy to kamera odda, widać. Ale tu tych kopriolitów, o widzicie, jest naprawdę sporo. No i pod każdym kopriolitem jest otworek. Tak jak mówię, tutaj glebę zajeździłem, zabetonowałem. No bo mówię, nabierałem nawozy. I to mówię, w najgorszym możliwym momencie, gdy ta gleba była zbyt mokra. I teraz dżdżownice tymi kanałami ją naturalnie spulchniają. Tylko ile dżdżownicom zajmie proces takiego spulchnienia gleby naturalnej? Otóż około, różnie to podaję w zależności od aktywności biologicznej, ale kilkadziesiąt, takie pięćdziesiąt siedemdziesiąt lat jest to okres, w którym dżdżownice potrafią przemieszać całą warstwę próchniczną. Całe, całe te dwadzieścia kilka, trzydzieści centymetrów wymieszają. Wyciągną spod spodu z powrotem na górę. Tylko no, względem naszego życia te pięćdziesiąt siedemdziesiąt lat, czy no może jeżeli jest jeszcze mniejsze życie biologiczne, około stu lat, dla nas jest to okres no troszkę długi, szczerze mówiąc. To jest nawet trochę dłużej niż nasze życie. Ale naturalnie, naturalnie by ta gleba została z powrotem naprawiona. Z powrotem dżdżownice by to przeryły, korzenie by się zaczęły tymi kanałami pierwsze po dżdżownicach tam głębiej przemieszczać. Coraz więcej korzeni, coraz więcej dżdżownic. To by się samo naprawiło. Tylko tak jak mówię, kwestia jest czasu. Kwestia jest czasu. Nam jako rolnikom zależy, żeby te plony jak najlepszej jakości zbierać co roku.
No, żeby zbierać co roku, nie możemy sobie, no nie mamy czasu, żeby pozwolić po takiej ekstremalnej, mówię, bo tu jest ekstremalny przykład zagęszczenia, nie możemy sobie pozwolić na to, żeby te naturalne procesy sobie powoli, powoli przebiegały. Co by tu się stało, jakbym tu wysiał po no-tillu? No pewnie pszenica by się nie chciała korzenić, przyszłaby pierwsza lepsza susza, by wyschło. Co? No i właśnie tu jest kwestia, dlaczego my uprawiamy. No bo nam chcemy przysz- sprawić, aby pewne procesy zabiegały szybciej, tak jak te spulchnienie. Ono by naturalnie zaszło w przeciągu kilkudziesięciu lat, a my w ciągu jednej uprawki staramy się to naprawić. W sumie staramy się naprawić to zło, które sami wyrządziliśmy. I tak samo jest w polu. Na polach uprawnych nigdy po polach uprawnych nie jeździły, znaczy no pola uprawne, no to historia ludzkości. Ale w naturalnych warunkach, po, po preriach czy tam po stepach nigdy nie jeździły kombajny, nigdy nie jeździły ciągniki. To jest już wymysł, znaczy ciągniki to jest w ogóle już <laughs> ostatnie stulecie w sumie. Gdzie to jest, tak jak mówię, to jest okres obstryg w historii Ziemi. I my sami niszczymy, niszczymy to, co natura sama stwarza naturalnie i staramy się to wszystko z powrotem odbudować. Tylko mało kto się zastanawia właśnie, jak to przebiega naturalnie i co się, jakie procesy się z tym wszystkim wiążą. Mówię, te koprolity, dżdżownice by to wszystko naprawiły w przeciągu kilkudziesięciu lat. Jeżeli my chcemy te pole jakby przywrócić, te miejsce z powrotem do użytkowania rolniczego, no bierzemy jakieś narzędzie spulchniające, uprawiamy, wysiewamy. Tylko teraz, co należy pierwsze zrobić w takiej sytuacji? Pierwsze trzeba sprawdzić stan zagęszczenia. Tak jak mówię, każda uprawa niszczy, niszczy strukturę gleby, ale tu w tym miejscu na przykład nie ma jeszcze ta struktura gleby. Tych kanałów po dżdżownicach jest niewiele, ale tak jak mówię, jeszcze nie ma takiej struktury. Fajnie, także tutaj już za wiele nie jesteśmy w stanie zniszczyć. Teraz uprawę powinniśmy tak, tak dobrać, aby działać, aby działać tam, gdzie to zagęszczenie naprawdę jest. I sądzę, że tutaj po tym ładowaniu tych nawozów te zagęszczenie sięga na pewno metra. Na pewno jest na metr zagęszczone, bo to koła naprawdę ugniatają metr, nawet więcej, w zależności. No, polecam temat zagęszczania się gleby każdemu z osobna, niech każdy sobie sam nad tym zastanowi. I teraz jaką uprawę powinniśmy tu wybrać? Jeżeli nie zależy, tak jak mówiłem wcześniej, żeby na powierzchni był mulcz, no to uprawę tylko, która by spulchniała.
Jaka maszyna spulchnia, a nie miesza? No różnego rodzaju głębosze. I to jedne mniej wąskie pasy spulchniają, inne typu Agrisem Cultiplow podrywają całą powierzchnię, na jakiej pracują. I mamy spulchnienie, nie mamy mieszania tutaj wierzchniej warstwy. Dodatkowo jak tylko spulchniamy, no to nie niszczymy całkowicie tych bioporów po, po, po dżdżownicach, tych kanałów, bo gleba się kruszy w większe, mniejsze grudy i w tych grudach te kanały dalej zostają. Jeżeli my zbytnio rozpylimy to wszystko, przemielimy, że tak powiem, no to niszczymy wszystkie te kanały jeszcze, co zostały, no i utrudniamy życie, życie dżdżownicom. I tak jak mówię, przede wszystkim trzeba sprawdzić, umieć ocenić, na jaką głębokość musimy pracować. Spulchnienie jest złem koniecznym, aby, aby co roku wyprowadzić, co roku produkcję, żeby co roku zbierać plony fajne. Bo mówię, jeżeli by nam nie zależało na tym, żeby co roku zbierać plony, to byśmy mogli pozostawić pole na jakiś czas, zasiać jakimś poplonem i to samo by się zregenerowało. No ale no niestety tak, tak idealnego światu nie mamy i musimy co roku. I teraz, tak jak mówię, tu jest ekstremalny przykład zagęszczenia, ale na przykład na polu uprawnym, jeżeli sprawdzimy i zagęszczenie jest na przykład tylko piętnaście centymetrów, ja bym pracował tylko na te piętnaście centymetrów. Nie pracowałbym głębiej i tak jak mówię, nie mam typowego trzybelkowca, mam głębosz, który spulchnia, ale tej wierzchniej warstwy bardzo nie miesza. Jeżeli zagęszczenie sięga dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu, na tyle bym pracował. Jeżeli na metr, tak jak w moim przypadku, w niektórych, w niektórych miejscach to zagęszczenie gleby sięga do metra, no to tam się staram pracować. I to nie jest według mnie głupie podejście, tylko umożliwiam, naprawiam, działam tam, gdzie jest potrzeba. I tak przed każdą, przed każdym, przed każdą uprawką, jak jadę w pole, pierwsze co robię, wysiadam z ciągnika, biorę garść ziemi w rękę, biorę szpilkę, sprawdzam, na jaką głębokość pracować, patrzę, co się dzieje, ile jest dżdżownic i oceniam stan gleby i dopiero dobieram głębokość uprawy. Nie można działać na ślepo. Do czego nas orka przyzwyczaiła? Że w sumie część osób nawet się nie zastanawia, co robi. Wie, że przychodzi wrzesień, trzeba zaorać, zasiać i jakoś to będzie. Często jest tak, że kółko w pługu jest nawet zardzewiałe. Znaczy no, korba od regulacji kółka jest zardzewiała. No i całe życie tak samo idzie uprawa.
Tylko zobaczcie, tak jak mówię, tu jest ekstremalny przykład zagęszczenia. Każdy przejazd koła zagniata do metra. Jeżeli tutaj, tak jak w przypadku dwuskibowych, trzyskibowych pługów, tak jak kiedyś sześćdziesiątkami, trzydziestkami się orało, koło ma te trzydzieści centymetrów, pług zabiera sześćdziesiąt. Jedna druga powierzchni pola jest ujechana po no te koło, które jedzie po, po caliźnie jeszcze, no i jedno koło jedzie w bruździe, koło bruzdowe. Czyli caluśka powierzchnia gleby jest zajechana i najgorsze jest to, że tu mamy te zagęszczenie, a jeszcze koło te bruzdowe, spulchniamy te dwadzieścia trzydzieści centymetrów, nawet robimy to zbyt bardzo, orko, a pod spodem nie dość, że lemiesz raz zagniata, to dwa jeszcze te koło bruzdowe jeszcze dodatkowo dogniata to. I co? Jakie sytuacje mamy? Mamy taką sytuację, że te pierwsza warstwa, która uprawiamy, jest fajna, pulchniutka, niby się zdaje, a pod spodem jest beton. Korzenie roślin, wszystkich roślin, myślę, że w tym cyklu też będę pokazywał odkrywki Wam i, i pokażę Wam, że te korzenie nawet zbóż sięgają grubo ponad metr. I wracając właśnie do, do dzisiejszego odcinka, spulchniałem te dwadzieścia trzydzieści centymetrów, mamy ładnie na spulchnioną warstwę, pod spodem mamy beton, korzenie rozrastają się tylko w tej warstwie, no i później przychodzi susza, no i co? Przesznie te dwadzieścia trzydzieści centymetrów i rośliny umierają. Jeżeli korzenią się głębiej, to korzystają z tej wody, która jest głębiej, korzystają też z tych składników, tak jak na ostatnim odcinku wspominałem, że obieg składników pokarmowych cały czas trwa. I tak samo jak tutaj dżdżownice wynoszą te kopriolity. Przyjrzyjcie się, jeżeli jest pod spodem glinka, jeżeli jest jakiś margiel, no to te kopriolity są rude czasami. Czasami są aż białe. Właśnie dżdżownice wynoszą ten materiał z powrotem w sposób naturalny, tylko że to trwa dużo dłużej niż my jesteśmy w stanie to ogarnąć, że tak powiem, swoim życiem. Ale to się dzieje w sposób naturalny. Mówię, to co my, my działamy na ziemi, to jest pstryknięcie palców podług wszystkich procesów, jakie zachodzą. I kończąc już ten odcinek, tak jak mówię, trzeba, trzeba zrozumieć, zrozumieć procesy, jakie zachodzą w glebie, zrozumieć, jakie my, jaką my krzywdę wyrządzamy tej glebie i dopiero starać się działać, naprawiać to, co sami zepsuliśmy.
I mówię, tutaj nawet nie muszę. Tu są kopriolity, tu są kopriolity, tu są kopriolity, tu są kopriolity. Tak mu mówię, ta gleba by w przeciągu kilkudziesięciu lat sama by się naprawiła, ale my jako rolnicy nie mamy tyle czasu, dlatego, tak jak mówię, polecam analizować to, co my zepsuliśmy i dopiero starać się to naprawić. Nie ma, nigdy nie pytajcie się na internecie, na jaką głębokość macie uprawiać swoje pola, jak macie je uprawiać. To trzeba pójść na wasze pole, zrobić odkrywkę, sprawdzić to i dopiero oceniać. Ja nie staram się nikomu doradzać, znaczy nie staram się doradzać, żeby sam każdy sprawdził. Żeby sam każdy poszedł na pole, zrobił odkrywkę i sam wtedy zobaczy, jaki jest stan jego gleby i na jaką głębokość potrzebuje pracować. Dobra, dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.